Ale jestem w Koninie oczywiście w sprawach nie tylko tych przyjemnych. Miałem okazję odebrać kolejną alarmującą informację od prezydenta Konina, od posła Nowaka i dotyczy to kwestii drogowych. No, przede wszystkim mowa o moście w Koninie. Miasto Konin to jest roczny budżet mniej więcej 600 milionów złotych. I to miasto ze względu na taką, a nie inną politykę władz i takie, a nie inne ograniczenia ustawowe musi wydać blisko 200 milionów złotych, musi, bo to jest obowiązek miasta zgodnie z przepisami, na remont mostu, mostu absolutnie kluczowego na trasie warszawskiej, znaczy bez tego przejazdu Konin będzie sparaliżowany. Mówię o tym, ponieważ wiem, jak bardzo miejscowa społeczność żyje tym problemem. W tej chwili tam ruch i tak jest już utrudniony. Jak najszybciej trzeba przede wszystkim odblokować środki, jakie ma Generalna Dyrekcja, bo w tych przepisach, które mamy dzisiaj, ona nie może finansować takiego remontu mostu, który jest w ramach miasta o prawach powiatu. Ale też przy okazji mówiliśmy o innych możliwościach, szansach, marzeniach Konina i dawnego województwa konińskiego na różne inwestycje, w tym drogowe. I te marzenia są związane ze środkami europejskimi. Ja dzisiaj usłyszałem to po raz kolejny, to nie jest dla mnie nowa wiadomość, ale ona za każdym razem robi takie wrażenie szokujące. Te cztery powiaty plus miasto Konin, które wchodzą w skład dawnego województwa konińskiego, otrzymały, ale niestety muszę dodać słowo by, otrzymałyby już przyznane 500 milionów euro z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Unia Europejska przygotowała odrębny specjalny fundusz dla takich terenów poprzemysłowych, pokopalnianych jak Śląsk czy Konińskie. Wiecie, 500 milionów euro, 2 miliardy złotych tylko z tego funduszu, zablokowane przez PiS. Łatwo sobie wyobrazić. Znaczy, może nie tak łatwo, bo to jednak jest kwota porażająca. Jakie zmiany na lepsze ludzie by odczuli natychmiast. W Koninie, w Turku, w Kole i w tych powiatach, jak jest czwarty powiat, i w Słupcy.
Jak to byłoby odczuwalne dla każdego, dla każdej mieszkanki, każdego mieszkańca. Właściwie z dnia na dzień ludzie by poczuli, że naprawdę tutaj się zmienia, a mówimy o terenach, które mają prawo czuć się poszkodowane trochę przez historię, przez decyzje, przez przemiany cywilizacyjne. Te pieniądze są właśnie przyznane dla takich regionów i są blokowane przez PiS. 500 milionów euro dla czterech powiatów z dawnego województwa konińskiego. To jest naprawdę rzecz zupełnie niebywała. Usłyszałem także od pana prezydenta znaczy wiedzieliśmy o tym oczywiście już wcześniej, ale o tym bardzo ambitnym planie. On jest też związany w pewnej mierze ze środkami europejskimi wymiany taboru, jeśli chodzi o transport publiczny, na wodorowy. Macie tu w Koninie już autobus wodorowy. To jest ciągle projekt przyszłości, ale on już jest realizowany w praktyce w kilku miejscach w Polsce, w tym w Koninie. I w Polsce, jak wiecie, powstają już i fabryki, które produkują ten autokar i infrastrukturę, autobusy i infrastrukturę do tego potrzebną. My możemy dzięki energii różnych ludzi, różnych firm, różnych samorządów, możemy stać się jednym z liderów tej rewolucji energetycznej i ekologicznej równocześnie, a więc, no mówiąc w skrócie, zielony wodór jako paliwo bezpieczne, nie emitujące żadnych spalin, oczyszczające powietrze, no bardzo, bardzo nowoczesne i Konin może stać się jednym z najjaśniejszych punktów na mapie tych ambicji energetycznych. Ale do tego też jest potrzebna współpraca, otwartość władzy, odpowiednie przepisy, promocja. Ja bardzo liczę na to, że zmiana, która zajdzie w Polsce w październiku, będzie też zmianą odczuwalną w tych sprawach, o których właśnie w tej chwili mówię.